Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Octavia trzy. Octavia trzy. Wysiadaj tylko, gdy dźwignia w położeniu P. Udaj się do serwisu. No, dźwignia jest w położeniu P. Moi drodzy, mamy klasyczny problem w tych samochodach i to jest też w Superbach trójkach, że mikrostyk, który odpowiada za położenie dźwigni w pozycji parking, tam wewnątrz tego mechanizmu zmiany biegów w D S G jest zużyty. Jest zużyty, zużył się. Yy, chociaż, słuchajcie, dawaj od razu tamto. Jest na to problem, jest na ten problem rozwiązanie. I to Volkswagen sam wymyślił rozwiązanie, bo sam doszedł do wniosku, że zjebał. Numer mamy taki, bo są dwa rodzaje. Nie, no większość jest taka, to zależne od skrzyni biegów. pięć Q zero siedemset jedenaście sto dwadzieścia osiem A. Jest to takie urządzenie z mikrostykiem. Tu jest mikrostyk. Volkswagen robiąc takie coś, no, że tak powiem, pośrednio przyznał się do tego, że coś tam spieprzył i ten mikrostyk, który tu jest, naturalnie się zużył, zepsuł, wytarł. Trudno powiedzieć. Żeby go wymienić normalnie, to trzeba cały zespół skrzy-, gałki zmiany biegów. Od spodu się to w dół wyciąga. Ja to czytałem, jak to wyjąć. To trzeba, to trzeba pół samochodu od dołu rozwalić, żeby to wyjąć w dół i naprawić, a to będzie no to w tysiącach złotych. Taka dźwignia. A tu mamy za ile? No mniej więcej, ile to?
tysiąc, tysiąc siedemset, e, Jezu, sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt złotych jest yy,
sto osiemdziesiąt.
aha,
Brutto.
taki przycisk, taki, taki zestaw naprawczy, który sobie tutaj zamontujemy, nie? Octavia trzy, ile to ma przebiegu?
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt tysięcy samochód ma. I się to zepsuło. No ale to znany jest temat. Zabieramy się za wymianę. Moi drodzy, Gadula będzie...
Może dodam, że na początku się włącza i wyłącza.
Co?
Czasami się kasuwał na początku, a od trzech tygodni teraz już permanentnie.
Ale to się, ale się po, po, się pogłębiło, nie?
Teraz już od trzech tygodni permanentnie.
I to się pogłębia.
Tak, tak.
Nie, nie, nie myślcie sobie, że to się wam samo coś tam ułoży, naprawi. Nie, to tylko będzie się pogłębiać i trzeba taką, taki manewr wykonać z tym dołożeniem tego, nie? Bo to po prostu do, dokładamy, to jest plug and play. Dokładamy, przepinamy wtyczki i to będzie działać. Natomiast no, zabawa też jest ciekawa. Co robimy? No musimy zdjąć blendę tą od skrzyni, czyli tam wyciągamy tą gumkę tutaj z tyłu i tam łapiemy od spodu i to, to do góry i to wszystko będziemy tutaj dziabać. No trzeba to, to troszkę inwazyjnie. Trzymaj to. Dobra, mamy tu gadulę jako operatora. No i dostajemy się tam, no, co też nie jest takie oczywiste. Słuchajcie, ten mechanizm, no to i tak już masz połamane, bo trzeba dostać się do, do wtyczki i ten mechanizm siedzi przykręcony do tej śrubki.
Tu jest ta śrubka. Tu z tej strony. Patrzcie, pokażę ją wam. Ciężko będzie nam nagrywać w poziomie na, na gimbalu. Tu jest śrubka.
Widzę.
Widać. Tą śrubkę wykręcamy i do tej śrubki dokręcamy nasz y, moduł. I ten moduł będzie włączany dźwignią. Tą, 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 tą po chamsku dźwignią będzie klik, klik. A ten główny mechanizm tego pierwszego podstawowego mikrostyka jest gdzieś tam od spodu tej, tej, tej całej dźwigni, której mówię, tutaj do góry się nie wyciąga. No tu trzeba zrobić taką rzeźnię, to i tak jest pęknięte, że rozerwać to. Ja to w jakiś sposób tu już robiłem, że tutaj gdzieś się przecina, bo, nie, bo musimy dostać się do tej śrubki i ją przykręcać pod mechanizmem. Jest, jest dojście fatalne i tu jak jest ta gąbka w tym miejscu, to absolutnie do tego nie dojdziemy. E, przygotujmy się do tego, tu musimy pobawić się, jak ten telefon trzymać, nie? Bo tu jest nam niewygodnie, chciałbym to Wam precyzyjnie pokazać. Tą gąbeczkę zamiast jakoś tam przecinać, tutaj akurat da się, zobaczcie, wepchać tam w dół, bo tu jest nam potrzeba do manewrowania kluczykiem. Zobaczcie, o tu, tu jest ta, tu jest ta śrubeczka. To jest Torx dwadzieścia. No i musicie mieć taki kluczyk, który musi się zmieścić tu do ścianki, nie? I tą śrubkę trzeba wytegować. No gorzej jest ją wkręcać, bo jej nie widzicie. No ale udaje się. Potem wtyczką się zajmiemy. Gdzie mówiłeś, to występuje ten, ta usterka? W Seatach, w Golfach siedem.
Golf M K siedem.
Pewnie zaraz będzie w Karokach, Kodiakach, Superbach, pewnie w, w Paskach. No trudno powiedzieć, jaka jest konstrukcja w Volkswagenach. No nie no, Golf siedem to już ma to samo. Dobra, nie wiem, trzeba wykręcić do końca, bo, bo jej nie ruszycie, a tutaj coraz bardziej mi się odsuwa kluczyk, nie? Ale, ale jest, ale jest. No i montaż jest banalny, nie? Nakładamy tą ramkę, gdzie jest wiązka z niej, z tej strony, w to miejsce. O. I słychać, nie wiem, czy usłyszycie.
Jest klik mikrostyku, nie? No i teraz w to samo miejsce, tylko że po omacku trzeba wyrypać śrubkę. No i to już jest zabawa taka męcząca, bo tu nie ma ani jak wsadzić tego. Kurczę, mam jeszcze krótsze bity? Mam. Może na, najpierw króciutkim bitem wezmę, wezmę taki króciutki bit dwudziestkę i tak blisko spróbujemy to złapać, a potem jak już się wciągnie, no bo to no nie mam podejścia do tego, zobaczcie. No, a to musi wejść, to uszko, to uszko musi wejść przez, przez tą śrubkę. Widać to uszko? No tu jest. Ta śrubka, nie zgubić, ta śrubka musi przejść prze, przez to uszko. A może zrobimy tak, że ja tutaj wkręcę. To zaraz, bo to musi iść tak, to z tej strony. Ej, to można tu wkręcić. Chociaż trochę. Może nowy sposób znalazłem. O tyle, może za dużo. I teraz jakby to nałożyć. O, i ta śrubka już tam siedzi. Ja jej, ja jej kompletnie już nie widzę. I jak się do niej dostać? Cholera. Wiecie co? Tutaj zanim poszliśmy po jakieś inne bity czy narzędzia, to to się wcelowało, nie? Po czym wiemy, że się wcelowało? Bo nie mogę tego podnieść już. To już jest do góry i normalnie ręką to wkręcam. Nie myślałem, że to tak pójdzie leciutko. Wykręcało się ciężko. A teraz wkręcam normalnie ręką. No i dowaliłem to ręką. Zobaczcie. Jest. Tutaj się nic nie reguluje, bo tu nie ma żadnych regulacji. Tu jeszcze takie spinki dali i, i zobaczymy, czy te spinki tutaj da, da się założyć. No, panie, tylko to się rusza, bo to jest nieskręcone, no bo dalej nie skręcę paluszkami. O, tyle ile mogę. Kurczę, całkiem mocno dokręciłem. Gdzie jest, czekaj, gdzie jest ta, ta mała grzechotka? Gdzie? Czy to jestem w stanie wsadzić teraz tam jakoś, w jakiś sposób, żeby to dociągnąć? No, teraz jak głęboko to trafić na łepek tej śrubki. O, jest. O, teraz idzie. Jak ta śrubka dała się schować, wkręcić do środka i jest jej mniej.
Aż tyle? No tak, długa była, nie?
Mhm. Tyle. Z osiem centymetrów.
Nie osiem, nie.
No pięć to pięć.
O. Jestem na końcu. I? No, teraz jest sztywne. Tylko chodzi ta sprężynka, nie? I czy tutaj się te łapki daje? Zobaczcie, bo dali takie, takie, ta, takie cudeńka. To są takie łapki z, z zatrzaskami. No i teraz się tak zastanawiam, czy to da się tutaj wepchać. O, tak średnio. No ale chociaż trochę, żeby po prostu usztywnić ten cały... Tak, no i weszło. I tutaj, w to miejsce, nie? Tu jest ta łapka, co się podnosi, widzicie? I to można to spróbować zblokować. No jak dali. O, tutaj weszło ładnie. No tutaj też. No i teraz to jest tutaj sztywne. Pamiętam, w Superbie jakimś robiłem, to, to nie było możliwości, żeby to tu wepchać. Nie? I mamy, mamy. Teraz zostaje nam, moi drodzy, wtyczka. Wtyczka. Wtyczka jest tam głęboko. Nie wiem, czy to da, da, da się nagrać. No w każdym razie tu w tym zestawie mamy tak. Sterownik. Nie wiem, na jakiej zasadzie on ma działać, że aż to, tak, tak to pokomplikowali, zamiast zrobić bypass mikrostyku. No ale okej. Gniazdo i wtyczkę. Wtyczkę wpinamy w miejsce tamtej wtyczki. Natomiast tą wtyczkę, która idzie z instalacji auta, wpinamy w to. Czyli i tak już się rozrywa ten, ta gąbka. Tam na dole trzeba wy, wy, wytegować tą. O, zobacz, już się rozpadło. <coughs> Za każdym razem się to rozpada. <coughs> Wytegować. Mamy ją. Tą wtyczuszkę zapinamy w to gniazdo. Klik. To możemy sobie og-, og-, ogąbkować, zobaczcie, żeby nie pukało nigdzie. Gąbkę dali. O. Natomiast tą wtyczkę, która tutaj była, wpinamy w miejsce, <coughs> z którego wyjęliśmy tamtą wtyczkę.
Tam na dole. O, widać kawałek? Widać. I wtyczkę Oriklik. Gąbkę możemy tutaj wyjąć. Tyle, co tu zostało tej gąbki. O. No to nie będziesz miał gąbki. No się wsadzimy ją, niech ona sobie tam siedzi. Bo to jest przeciw, żeby nie wiało chyba, nie? Bo to jest tam aż do dołu. No i teraz tu nam zostaje ten sterownik, który ma rzepa. Ściągamy tasiemkę z taśmy dwustronnej na rzepie. I tam na dole, tam już przetarłem sobie, po prostu przyklejamy gościa. O. I on tam na rurze siedzi. O, tak z daleka może, bo, bo tak nie ma perspektywy, nie? No i tyle, no i tyle. To tam upychamy w dół i temat jest załatwiony. Dawaj tą gąbkę. Gąbkę można by czymś skleić. Nie mam do klejenia gąbek. Jak to było? To na dzień dobry jest podarte od ruchu. To już było wydarte, nie? To tak było. I tak idzie ten kabel. A, ten kabel to wyrywa. Dobra. No i co? Czy w dobrym miejscu to zaczepiłem, moi drodzy, żeby tutaj nie, nie, nie haczyły żadne stryczki. No ale to, to nie ma możliwości zbytnio z tym latać, tym, tym sterowniczkiem tam w dziurze, bo, bo ma krótkie kabelki, nie? No zobaczmy. O. Tu ciach. Ciach. A, tą gąbkę trzeba. To jak składacie, to tą gumę trzeba wyjąć, bo widziałem już. To jest błąd? Czekaj, czekaj. Ej, jest dalej błąd.
Nie, nie ma. Już nie ma.
Czy nie ma? Jest. A, ale naprawa. A teraz jak, jak mikrostyk? Ale jak się tym rusza?
O co chodzi? Miało zniknąć. Wtyczkę mamy we wtyczkę wsadzoną, tak? Zresztą jest reakcja, no, słyszymy w aucie. Jak się rozblokowuje kierownica, nie? Że trzeba, czekajcie, ruszyć. Przyłączmy parę razy. Ale jest wykrzyknik, to od tego jest?
Mhm.
Od czego wykrzyknik może być?
Musisz, musimy sprawdzić, nie wiem, bo gaz.
Zgasł. Ale lipa. No ale co, my tu nie mamy nic innego, no ten pstryczek działa. Klika nam blokada stacyjki, nie?
A może to nie ten model?
No ale pasuje. Tamten mechanicznie nie pasuje.
Mhm.
Trzeba go zamknąć, otworzyć coś, skasować błędy.
Nie.
Cały czas, cały czas się pali wykrzyknik. I tu mamy cały czas to gówno.
To odsunę, nie odsunę, ta klapka tutaj nie ma znaczenia. Tu chodzi o naciśnięcie przycisku, a tutaj ten układ nie działa systemowo. Czyli nie oszukał tak jakby auta. Pomimo, że ten przycisk działa, a reakcja na przycisk jest, to jest sprawne. Nie wiem, czy to słyszycie, ale ja słyszę, jak się odblokowuje. Co się odblokowuje? Coś się odblokowuje. Trzeba się przyjechać?
A jak ten poprzedni było też?
Tam, w tym, jak robiłem ostatnio Superba?
No.
No co ty, wsadziliśmy i wszystko zniknęło. Moment. Czekaj, to trzeba weź to tam po nogi. Nie no, cały czas jest ten wykrzyknik gówniany. To, to, to jest gorzej niż było chyba.
Nie, cały czas był włączony.
Był ten wykrzyknik?
Tak, zresztą permanentnie się już zapalił, dlatego kupiłem.
No to ten emulator to tak średnio to zemulował. Nic tu nie gaśnie. Stamtąd przyjechałeś?
Tak. O błocie.
Teraz gasło. A u ciebie to gasło jak jechałeś?
Nie. Nie, nie pamiętam. Nie. Inaczej, żona jak zwykle, samochód żony. Ja tylko sprzątam i tankuję.
Słyszycie? On tylko sprząta i tankuje. Żona jeździ, no. No królowa jest tylko jedna.
<laughs> Daenerys.
No i co myślicie, że to trzeba było się karnąć? Nie, to było zbyt piękne.
Ale jakie odkrywcze.
No i co?
No, no.
Uwaga.
Otwórz drzwi. To już by piszczało. Naprawiłeś.
Naprawiło się?
Nie, ty naprawiłeś.
No ja nic nie zrobiłem, ja, ja podpiąłem plug and play. Ja tu nic nie naprawiłem.
<laughs> No dobra.
Ej, moi drodzy, to co, jazdę próbną by trzeba było zrobić do tego?
No to wygląda. Weź go odpal jeszcze raz teraz w tym momencie. Zamknij, no, tak jakbyśmy go przychodzili do samochodu. Wszystko w porządku.
Wyłączamy.
Naprawa zakończona pozytywnym wynikiem.
Brawo my!
Brawo wy.
Brawo my. No dobra, no to co? No to te, teraz to zapiąłem to na tego rzepa, zapiąłem. Gąbkę założyłem, z, z, założyłem.
Nie, wyjąłeś tu z tyłu, mam gąbkę jeszcze. No to sobie potem zrobię.
Którą?
No to właśnie. Bo to, to i tak spada.
Nie, nie, ja patrzę, czy założyłem tą gąbkę na, na, na kostkę.
A, na kostkę.
Tak jest. Na wtyczkę.
Na wtyczkę przepraszam.
Tą tu wsadźmy. No jak ona była? Tak była. Nie.
Taśmą, masz jakąś taśmą, chociaż czarną przypiąć?
Tak była? Tak była. I to z góry tasiemką troszkę.
No tak myślałbym.
O.
Albo jak wciśniesz tą z powrotem, to już nie powinna latać. Bo teraz masz podniesione do góry i unosi.
Tak było.
Mhm.
Złapiemy taśmą. Moi drodzy, no to tyle. Tu nie będziemy już, tu to trzeba wcisnąć na swoje miejsce z góry. A na końcu tą, tą, tą osłonę zapalni, popielniczki, nie? Bo ona z tymi kołkami jest. Ale to sobie tutaj złapiemy czarną taśmą, niech to tam sobie siedzi. No i tyle, naprawione. Udało się, trzeba zrobić jazdę próbną, nie wiedziałem. Gitara. Na razie trzymajcie się. Hejka.